Trwa budowa ronda w centrum Radzynia. Rozpoczęła się budowa ronda przy skrzyżowaniu ulic Jana Pawła drugiego i ulicy Ostrowieckiej, w związku z czym występują utrudnienia w ruchu drogowym. Zakończenie prac przewidziano na koniec lipca bieżącego roku. Rondo o średnicy ośmiu metrów wykonane zostanie z krawężnika granitowego łukowego, wystawionego w stosunku do nawierzchni cztery centymetry i pierścień najazdowy szerokości jednego metra z kostki granitowej, zamknięty krawężnikiem granitowym wystawionym na dwanaście centymetrów. Wewnętrzna przestrzeń ronda o średnicy sześciu metrów zostanie zagospodarowana zielenią. Od strony Placu Wolności nastąpi przesunięcie krawędzi jezdni do łuku o promieniu trzydzieści pięć metrów dla zachowania prawidłowej szerokości pasa ruchu. Zmiany mają poprawić płynność ruchu i bezpieczeństwo w tym miejscu.
Róbcie dobre miny.
Trwają prace przy przebudowie parkingu oraz drogi dojazdowej na terenie radzyńskiego szpitala. Zarząd Dróg Powiatowych w ramach swych statutowych zadań dokonuje remontu nawierzchni parkingu przyszpitalnego i drogi dojazdowej do S O R u. W nieodległej przyszłości planowane jest kompleksowe zagospodarowanie terenów przyszpitalnych na podstawie przygotowanego przez dyrekcję S P Z O S P projektu. Remont wschodniego skrzydła Pałacu Potockich. Trwa remont skrzydła wschodniego Pałacu Potockich. Przetarg na wykonanie prac wygrała firma remontowo-budowlana Jarosław Skwarek, uzyskując w ocenie przetargowej sto punktów. Do przetargu zgłosiło się sześć firm. Na remont miasto przeznaczyło trzysta pięćdziesiąt tysięcy trzysta osiemdziesiąt dziewięć złotych dwadzieścia cztery grosze. Jarbud zadeklarował wykonanie inwestycji na kwotę dwieście dziewięćdziesiąt trzy tysiące dziewięćset siedemdziesiąt złotych. Remont obejmuje między innymi czyszczenie elewacji, prace tynkarskie, renowację profili, wymianę okien, remont kominów, obróbki blacharskie skrzydła wschodniego pałacu. Miasto na ten cel otrzymało dotację z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego w kwocie stu trzydziestu tysięcy złotych. Pozostałe dwieście dwadzieścia pięć tysięcy złotych zostanie pokryte ze środków własnych. Zakończenie prac przewidziano na trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego roku.